Czołem, z tej strony Konrad z obrad Okrągłego Stolika i otóż co obradziłem po kwalifikacjach. Albo zacznę najpierw od nawiązania do poprzednich obrad, czyli przygotowywania i przeglądu tego, co jest najważniejsze przed Grand Prix Brazylii. Otóż zapowiadałem duże emocje i dostaliśmy emocji dużo. Jedno zdanie dosłownie o sesji treningowej. Właśnie chciałem zwrócić uwagę, że była tylko jedna przy bardzo wymagającym torze i trudnym. Godzina na znalezienie optymalnych ustawień dla kierowców to naprawdę niewiele czasu. No ale jak im się to udało? Zaraz się przekonacie. Kwalifikacje. Jedne z najlepszych, jakie widziałem, zresztą jeszcze powiem o tym w podsumowaniu, ale naprawdę było mnóstwo emocji. Już od początku, od pierwszej części czasówki wiedzieliśmy, że pogoda będzie rozdawać karty. Zresztą obrazki takie jak ten, gdzie inżynierowie sprawdzają radar pogodowy i drugą stroną jeszcze organoleptycznie, czyli wystawiają rękę sprawdzając, czy czasem już pada, czy tylko kropi, czy może delikatnie mży, mieliśmy przez całą sesję. O tym, jak wiele było emocji, myślę, że doskonale świadczy kolejność samochodów. Zobaczcie sobie, kto jest na końcu. No nieczęsto widać Charlesa Leclerca i Hamiltona tuż obok siebie, tylko że na drugim końcu stawki. Nieczęsto też widzimy Verstappena, który ma aż 2 sekundy straty do mającego w tym momencie najlepszy czas Fernando Alonso. Także tak naprawdę decydujące w Q1 okazały się ostatnie sekundy i ostatni przejazd na miękkich oponach. Kierowcy wszyscy równo, zgodnie 20 samochodów wyjechało na ostatnie swoje kółko pomiarowe i tak naprawdę było to decydujące kółko dla większości kierowców. Czyli było emocjonalnie, choć obyło się bez większych niespodzianek. No może poza jedną, zwróćcie uwagę, kogo nie ma w spadkowiczach. Tak, nie ma drugiego Haasa. Natomiast zgodnie mamy tutaj kierowców Alfy Romeo, czyli Bottasa i Guan Yu Zhou. Mamy Latifiego, mamy Mika Schumachera i mamy Yukiego Tsunodę, którzy kończą swoją przygodę z kwalifikacjami na tym etapie. Druga część czasówki to prawdziwy roller coaster na przykład dla Lewisa Hamiltona. Zwróćcie uwagę, że no, przez dłuższy czas zajmował ostatnią pozycję. Na początku można było się zastanawiać, czy miał dobrze dobrane opony. Też miałem wątpliwości. Natomiast Hamilton narzekał mocno na samochód, że nie jedzie, że nie trzyma drogi, że nie ma przyczepności. Także były problemy. Niemniej pod sam koniec Q2 wymienił gumy na miękkie. Mieszanka miękka pozwoliła mu na awans z czwartej pozycji do ostatniej części czasówki. W tej części kwalifikacji bardzo istotne znaczenie miał moment wypuszczenia kierowcy na tor. Warunki się zmieniały. Na 5 minut przed końcem słyszeliśmy komunikaty o tym, że coraz mocniej pada, że się ściemnia, że nie ma przyczepności. Także kierowcy mocno na to narzekali i było coraz, coraz trudniej poprawić swój czas okrążenia, chociaż niektórym się to udało, a niektórym bardzo się to udało. Jedno nazwisko jeszcze później przypomnę. W każdym razie mieliśmy znowu emocji dużo.
I o tych emocjach niech świadczy chociażby różnica czasowa między ostatnią czwórką. Zwróćcie uwagę, że o awansie decydowała 0,1 sekundy dla czterech kierowców. No to naprawdę niewiele, ale jeszcze co istotniejsze, zobaczcie, że między czwartym a 13. kierowcą jest mniej niż 0,4 sekundy. To jest naprawdę ciasno, bardzo wyrównana rywalizacja. Niemniej skończyło się, no mam małe déjà vu z Q1, czyli emocji dużo, ale skończyło się jak zwykle. Odpadli kierowcy, których można było się spodziewać. I déjà vu ciąg dalszy. Zobaczcie, kto awansował do Q3. Znowu Haas. Nieczęsto to się zdarza. Ostatecznie pożegnaliśmy się po Q2 solidarnie z dwoma Astonami, czyli odpadł Vettel i Stroll, odpadł Daniel Ricciardo, Albon oraz Pierre Gasly. O tym, jak bardzo istotne było ustawienie się w odpowiedniej kolejności jeszcze przed Q3, tak żeby wyjechać jako pierwszy na start, przekonaliśmy się bardzo szybko. Warunki z każdym momentem się pogarszały i tak naprawdę tylko na początku była szansa zrobić dobre okrążenie. Chociaż niektórzy próbowali do samego końca. Chciałbym natomiast, żebyście wy zwrócili uwagę na ten obrazek. No oczywiście Mercedes zaspał, z samego tyłu widzimy dwa bolidy Mercedesa, ale co jest bardziej istotne? Ten obrazek, czyli opony na samochodzie Charlesa Leclerca. No nie wiedziałem, czy śmiać się, czy płakać. Grande strategia. Zresztą przytoczę wam to, co w komunikacji między Charlesem a jego inżynierem. Charles się pyta, czy ja jestem jedyny na średnich oponach? Na to wygląda. Charles, no to pięknie. Jeszcze mało tego, nie pozwolili mu po pierwszym kółku zjechać po zmianę opon na miękkie, tylko przejechał dwa okrążenia na tych przejściowych oponach. Było to takie zaskoczenie nie tylko dla Charlesa, ale również dla Pereza, który jechał za nim. <laughs> Ten zepsuł swoje okrążenie, co później okazało się być brzemienne w skutkach. Nieczyste okrążenie przejechał też Hamilton. Jak się potem dowiedzieliśmy, nie miał już szans na poprawę. A dlaczego? A no właśnie, bo niespodziewany zdobywca pole position, tak, już możecie się domyślać, to jest ten, który w tym momencie zajmuje pierwsze miejsce. To jest jedno, ale tam ma kilka osób w tym udział. Przede wszystkim gratulacje dla zespołu, że zadbali o kolejność na wyjeździe z pitlane. No, gdyby nie to, to warunki miałby znacznie gorsze, a tak jechał w najlepszych warunkach ze wszystkich, to po pierwsze. Ale drugi udziałowiec jest bardzo niespodziewany, to jest George Russell. Otóż Russell cisnął tak mocno, że zawadził kołem o żwir, stracił przyczepność, kompletnie przestał panować nad samochodem, wpadł w pułapkę żwirową i tam się zakopał. Tym samym zobaczyliśmy czerwoną flagę. To jeszcze była dodatkowo zła wiadomość dla Charlesa Leclerca, który w końcu wyjechał na miękkich oponach i miał zielony pierwszy sektor, czyli najszybszy, ale mieliśmy kolor czerwony i teraz jeszcze zielony, więc było kolorowo. A kiedy dowiedzieliśmy się o czerwonej fladze, chciałbym, żebyście posłuchali komunikacji Magnussena z inżynierem. Magnussen się pyta, który jestem, albo zresztą właśnie, posłuchajcie sami.
What position are we?
You're P1, mate.
You're kidding. Come on.
I am not kidding. I've got to buy everybody dinner
Shout tonight.
You're kidding. You're kidding me.
Żartujesz.
I've never ever felt like this in my life, guys.
Yeah.
Także no i oni już wtedy wiedzieli. Oni już wtedy wiedzieli. Kiedy kierowcy znaleźli się w boksie i czekali już na wznowienie z niecierpliwością, na wznowienie Q3, niestety zaczęło odpadać coraz bardziej. Po wznowieniu Perez wyjechał na średnich oponach, ale szybko, przepraszam. Po wznowieniu Perez wyjechał na przejściowych oponach, ale szybko się przekonał, że nie da się robić na nich czasów takich jak na miękkich, zresztą to było do przewidzenia. Na koniec jeszcze fajny gest Hamiltona, bo specjalnie dla kibiców, przynajmniej ja to tak odczytałem, wyjechał na tor, przejechał jedno okrążenie, powoli, spokojnie, żeby ucieszyć brazylijskich kibiców, bo wiemy, że no, oni są mocno za nim. No dobra, ale ta scena mówi wszystko. Radość Magnussena, nie, no po prostu nie z tej ziemi. Cieszył się, jakby zdobył, nie wiem, mistrzostwo przynajmniej, albo chociaż wygrał swój pierwszy wyścig. To było jego pierwsze pole position, ale bardzo faktycznie niespodziewane i wydaje mi się, że mimo wszystko zasłużone. No, i brawa jeszcze raz dla niego i brawa dla pracowników Günthera Steinera, bo spisali się wzorowo. No, wielki pechowiec Charles Leclerc i tutaj też brawa, ale ironiczne dla Ferrari. Grande Strategia pracuje. No i smutno trochę, jeżeli chodzi o Pereza, no Checo nie miał szansy na przejechanie swojego okrążenia. Podobnie Lewis Hamilton, akurat on trochę zepsuł swoje najszybsze kółko. Także absolutnie magiczne, wyjątkowe, niesamowite, jedne z najlepszych sesji kwalifikacyjnych, jakie kiedykolwiek miałem okazję oglądać. Kto nie widział, niech żałuje. I teraz czekamy już na sprint wieczorem. Do zobaczenia, trzymajcie się i kciuk w górę dla mnie. <laughs>